Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne panny w czytaniu dla singli na listopad 2024 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, czego zodiakalne panny mogą się spodziewać w zbliżającym się miesiącu w uczuciach, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu, może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane panny, ja już nie przedłużając, przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie przekaz główny, czyli to, czego możecie się spodziewać, jeżeli chodzi o emocje, o uczucia i kwestie z tym związane. W zbliżającym się miesiącu listopadzie, po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Może się też tam pojawić jakaś odrębna kwestia, odrębna sytuacja, mniej lub bardziej powiązana, połączona z tym, co po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej kwestii, do danej sytuacji. Zaczynamy sobie królem denarów. Paź kielichów i koło fortuny. No, bardzo ciekawie się zaczyna. Tło. Czwórka mieczy. Rycerz pentakli. Karta sprawiedliwości. I rada. Jaka rada? Jaka rada? Rydwan.
Dobrze, moi kochani, przechodzimy sobie do waszego czytania. Zaczynamy sobie od lewej strony, od Króla Denarów, od Pazia Kielichów i od karty Koła Fortuny. Król Kielichów może być oczywiście waszą energią, bo to wasz trygon, ale też może być energią z zewnątrz i w tym momencie może mówić o mężczyźnie z waszego trygonu, czyli trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec. Jaki jest ten mężczyzna? On jest bardzo taki stały, jeżeli chodzi też bardzo często o sytuację materialną, jest to osoba, która gdzieś w życiu radzi sobie całkiem w porządku, tak? Bardzo często jest to mężczyzna, który albo może mieć coś swojego, albo, ale dla niego też trzeba jedną rzecz dodać, że jeżeli chodzi o kartę Króla Pentakli, to zazwyczaj jest to mężczyzna zapracowany, tak? Mężczyzna, dla którego sprawy zawodowe, sprawy materialne są bardzo istotne. Dlatego też z jednej strony jest to mężczyzna, który może mieć wiele do zaoferowania, z drugiej to może być mężczyzna, który będzie wymagał od was potencjalnie elastyczności, jeżeli chodzi o czas potencjalnie tego poznawania się. Raczej jest to mężczyzna nowy, <clears throat> dlatego że mamy tutaj koło fortuny. No i właśnie, druga energia jest to energia Pazia Kielichów, a Paź Kielichów, moi kochani, jest kartą wyznań, jakichś okazywania sympatii, takich dobrych emocji, flirtu. Gdzieś to zazwyczaj są karty, ta energia nie mówi o czymś konkretnym, tak? W sensie ona nie mówi o jakichś zobowiązaniach, o wyznaniach takich wiele znaczących. Zazwyczaj to jest okazywanie, takie luźne okazywanie sobie sympatii, tak? Zazwyczaj w Paziu Kielichów też może być jakiś flirt, tak? Troszeczkę takie zaczepki. Natomiast ostatnia energia to jest energia karty Koła Fortuny. A Koło Fortuny, moi kochani, to są okazje od losu, niespodzianki od losu, szanse do wykorzystania. Znaczy inaczej, z Kołem Fortuny jest tak, to nie jest jak z gwiazdą. <clears throat> W karcie gwiazdy to zazwyczaj, znaczy zawsze przychodzą praktycznie niespodzianki pozytywne. Z Kołem Fortuny jest tak, że one mogą być pozytywne lub mniej pozytywne. I też karty mogą, ta energia bardzo często mówi o tym, że my decydujemy, czy z czegoś korzystamy, inaczej, czy my tą szansę weryfikujemy i czy sprawdzamy, czy to jest coś dla nas. Czy my, no bo z Kołem Fortuny jest tak, że ono się obraca, jak my z czegoś nie skorzystamy, tak, to albo to przepadnie, albo skorzysta ktoś bardziej zdeterminowany. Natomiast z Kołem Fortuny jest tak, że też nie zawsze wszystko, co wydaje się w pierwszym momencie szansą, takową oczywiście jest. Tak samo jeżeli chodzi o tego Króla Pentakli. I karty tutaj mogą pokazywać, że w tym miesiącu możecie mieć okazję do flirtu z takim mężczyzną, tak? Karty też mogą pokazywać, że takiego mężczyznę możecie poznać, ale to gdzieś jakiś taki raczej początek będzie. Karty tutaj nie mówią jeszcze <clears throat> o tym, że o zaangażowaniu, o tym, że coś więcej. Też nie mówią o pewnej motywacji. One na razie tylko nakierowują, jaki ten mężczyzna może być. I tak jak wcześniej już powiedziałem, co do tej postaci, w pozytywie zazwyczaj Król Pentakli pokazuje mężczyznę takiego ogarniętego życiowego, ustawionego życiowo, też takiego ambitnego, takiego, który nie tylko planuje, ale także działa, który gdzieś tam już w swoim życiu coś osiągnął, który ma coś do zaoferowania, ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o jego priorytety, on bardzo często w negatywie, tak, może mieć takie podejście, że uczucia, miłość mogą być ważne, tak, mogą dawać coś fajnego, mogą, jakby to powiedzieć, uzupełniać życie, ale tutaj rodzi się pytanie, tu pod tym, jeżeli chodzi o wartości, tak, jeżeli chodzi o to, co dla tego mężczyzny jest najważniejsze, jest tutaj pewien znak zapytania, dlatego że on bardzo często ma, król Pentakli ma takie podejście, to co sam sobie zbuduje, to co jest tylko zależne bardziej ode mnie, to jest coś pewniejszego. Tak samo w relacjach. No do tanga trzeba dwojga, tak? Nie zawsze jesteśmy w stanie przewidzieć zachowania, poczynania drugiej strony. No i ten król Pentakli to też bardzo często jest mężczyzna, który gdzieś tam już w swoim życiu jakąś stabilizację miał, dlatego też karty mogą pokazywać, że on bardziej ufa temu, co jest zależne tylko i wyłącznie od niego, tak? Więc on do relacji może uważać, że fajnie by było, tak? Że może być też mężczyzną, który ma sporo do zaoferowania, ale z drugiej natomiast strony nie zawsze to jest jego priorytetem. On też przez to, że bardzo często już gdzieś tam w swojej przeszłości pewną stałość, stabilizację, jakąś relację taką dłuższą miał, może w tym momencie podchodzić do tego na zasadzie nie ma się co nastawiać, tak? Nie ma co się za mocno angażować, tym bardziej, że to może nie leżeć w jego naturze. Karty, gdybym tutaj miał określać wiek, <clears throat> raczej będzie to mężczyzna starszy, ale niekoniecznie. Natomiast widać w pozytywie też, tak jak wcześniej już powiedziałem, ten mężczyzna może mieć sporo do zaoferowania. Natomiast w negatywie karta króla Pentakli może mówić o tym, że ten mężczyzna może być taki, jakby to powiedzieć, no nie tak na przykład jak król buław, tak, czyli mniej taki porywający. Gdzieś wizualnie może być ok, ale to nie będzie tak jak mężczyzna właśnie pokazany w królu buław, czy też w królu kielichów. Raczej to taka energia bardziej taka stabilna, tak, jeżeli chodzi o tego mężczyznę. Bardzo też często jest to mężczyzna, który taki bardzo wiele rzeczy bierze bardzo mocno na poważnie też. Jeżeli chodzi o to poczucie humoru, jeżeli ono dla was jest ważne, no to król Pentakli on może być taki sztywny, mówiąc wprost. Natomiast karty tutaj mogą pokazywać, <clears throat> jeżeli też byłaby to energia wasza, bo o tym też trzeba wspomnieć, karty też mogą pokazywać, że w tym miesiącu możecie dużo mocniej skupiać się na okazywaniu sobie jakiejś takiej sympatii, czułości, tak, troski o siebie. Karty też mogą mówić o tym, że będzie okazja w jakiś sposób docenić siebie, albo coś możecie tutaj postanowić gdzieś sobie w swoim własnym towarzystwie gdzieś się wybrać, tak, gdzieś tam doceniając samego siebie, albo karty też mogłyby pokazywać, jeżeli chodzi o ten miesiąc, że możecie sobie pozwolić na jakiś drobny zakup po to, żeby sprawić sobie przyjemność. Natomiast jeżeli byłaby to energia cudza, <clears throat> przepraszam, karty bardzo mocno tutaj wskazują na to, że możecie mieć okazję do nowego flirtu, nowej znajomości. Karty na szczęście z jednej strony w pozytywie niewiele obiecują, poza flirtem, poza taką otwartością bym powiedział. Natomiast z drugiej strony nie ma też kart negatywnych, nie ma obok na szczęście najgorszych kart, czyli gdzieś tam jakiejś nieszczęsnej piątki kielichów, która by ostrzegała, że ktoś gdzieś tam ma nieprzepracowane tematy związane z przeszłością. Nie ma na przykład też siódemki mieczy, która by mówiła o tym, że ktoś ma nieszczere albo niedobre zamiary. Nie ma karty diabła, która by ostrzegała przed jakąś toksycznością. Maga, czyli energii, która by mówiła o tym, że ktoś jest no, zakłamany, tak, że pokazuje wam jakąś inną wersję siebie. Karty tutaj mogą pokazywać, że ten mężczyzna będzie sobą, natomiast pytanie też, które jest istotne, czy wam ten sposób bycia tego mężczyzny, który się tutaj w tym miesiącu pokazuje, będzie odpowiadał, tak? Jeżeli wy gdzieś tam oczekujecie bardziej takiej romantycznej miłości, czy jakiegoś bardzo dużego zainteresowania, gdzieś tam sporej ilości spędzania czasu wspólnie, tak? No to karty mogą tutaj pokazywać, no, że ten król pentakli, on może być w tym temacie trudny, bo tak jak mówię, bardzo często król pentakli mówi o mężczyźnie zapracowanym, który gdzieś tam pilnuje swoich interesów, pilnuje swoich obowiązków, jest bardzo taki sfokusowany na tym, co ma do zrobienia. Pod tym względem oczywiście też jest dosyć podobny do was, natomiast, bo to też panna jest też takim znakiem, na którym można polegać, tak? Takim znakiem bardzo obowiązkowym, bardzo takim myślącym logicznie, tak? Też bardzo często planującym, podchodzącym też tak bardzo, bardzo no tak przyziemnie do otaczającej rzeczywistości i do świata, tak. Gdzieś panna ma też te pewne rzeczy związane z taką praktycznością, z pilnowaniem ważnych rzeczy, które są obowiązków i tak dalej. Więc karty tutaj mogą mówić o pewnych punktach wspólnych, tylko czy z drugiej strony <clears throat> ktoś, kto będzie podobny do was, tylko że bardziej, bo tak bym to tutaj <laughs> nazwał, bo taki jest król denarów, tak, czyli taki mężczyzna. Obawiam się, czy w tym mężczyźnie może wam troszeczkę nie brakować takiej iskry, tak, takiego ognia, takiej magnetyczności, takiego przyciągania, tak. Dlatego, że tak jak mówię, ten mężczyzna zazwyczaj jest pokazany jako taki stateczny, on się mało wydaje taki mało przyciągający, tak. On może mieć sporo do zaoferowania, natomiast tak jak mówię, gdzieś tam, jeżeli chodzi o deficyty, to czas, no i czasem też troszeczkę to poczucie humoru. Bardzo często mężczyzna pokazany w Królu Denarów, on jest bardzo taki dosłowny, tak? On wiele rzeczy odbiera wprost. Jeżeli natomiast chodzi o tło. Czwórka mieczy, Rycerz denarów i karta sprawiedliwości. Czwórka mieczy, moi kochani, to jest karta pewnej rekonwalescencji, leczenia się po czymś, dochodzenia. Nie ukrywajmy też, że przed czwórką mieczy jest trójka mieczy, więc karta złamanego serca, tak? Karta poczucia bycia trochę takim zranionym, tego, że coś poszło nie tak. I w czwórce mieczy generalnie my dochodzimy do pewnej normalności, my się odbudowujemy, tak? My odzyskujemy taką pewność siebie. Też potrzebujemy bardzo często w czwórce mieczy czasu dla samego siebie po to, żeby trochę odsapnąć, żeby sobie w głowie poukładać. Też bardzo często czwórka mieczy mówi o takiej potrzebie trochę odseparowania się od zgiełku codzienności, od ilości bodźców i tutaj karty mogą wskazywać na to, że wy możecie być obecnie w takim etapie, także oczywiście gdzieś tam do pewnego stopnia jesteście otwarci na relacje, ale też potrzebujecie sobie pewne rzeczy w głowie, w życiu poukładać, też potrzebujecie pobyć sami ze sobą. Też karta ta bardzo często mówi o docenieniu. Popatrzcie zresztą, jak tutaj jest pokazane. Nie tak jak w większości talii, też musimy na to zwrócić uwagę. W większości talii jest to pokazane jako osoba leżąca, nad którą są cztery miecze. Tak? Czyli gdzieś tam tak jakby one wisiały, a ta osoba generalnie odpoczywa. Tutaj ta osoba medytuje. Medytacja też jest czasem skupienia na sobie, tak? Jest też czasem ubogacenia samego siebie, wzrostu własnej duchowości, więc to w tej talii jest pokazane jako coś bardziej rozwijającego. Więc karty tutaj mogą też, jeszcze jedna rzecz, karty mogą tutaj pokazywać, <clears throat> jeżeli chodzi o ten miesiąc, że możecie też potrzebować więcej odpocząć i to też się może tutaj pokazywać. Nie wiem, czy to chodzi o to, że miesiąc jesienny i wy troszeczkę, wiecie, bardziej wolicie więcej czasu spędzić sami ze sobą, gdzieś tam możecie troszeczkę odczuwać tą aurę, tak? Gdzieś może to wpływać na was. Czy też to może pokazywać też w czwórce mieczy, bo bardzo często to jest potrzeba rekonwalescencji i tutaj też ta karta może pokazywać, że jeżeli chodzi o ten miesiąc, to będziecie potrzebowali gdzieś tam sobie odsapnąć. Więc jakieś krótkie wolne w pracy, ja bym się nie zdziwił, <clears throat> albo jakiś czas na odchorowanie. Obok natomiast mamy kartę rycerza denarów, a rycerz denarów jest to karta planowania. Widać też, że wy się bardzo mocno skupiacie na jakichś swoich planach, na swoich projektach obecnie, a w kontekście tych dwóch energii, czyli gdybyśmy mówili o przyczynach, czyli o przeszłości, karty mogłyby pokazywać także sytuację, w której wy w tym momencie odchodzicie, dochodzicie do siebie po czasie, w którym bardzo mocno polegaliście na relacji z kimś, tak, planowaliście z kimś wspólną przyszłość i jakby to, co się wydarzyło, że to nie wyszło, czy to tak naprawdę wy podjęliście tą decyzję, czy ta druga osoba, to nie znaczy, że was to nie dotknie, tak. Natomiast ostatnia energia jest to karta sprawiedliwości. Karta sprawiedliwości jest kartą wyważenia, kartą gdzieś tam podejmowania najsłuszniejszych, najlepszych dla siebie decyzji i także bycia fair wobec innych, wobec siebie. W kontekście przeszłości karty mogą pokazywać, że w pewnym momencie musieliście najprawdopodobniej, ja bym się w ogóle nie zdziwił, gdybyście wy jakąś relację poprzednią zamknęli, ze względu na to, że Mieliście świadomość, że to nie jest tak, jak być powinno, tak? Że pomimo tego, że planowaliście z kimś wspólną przyszłość, to w pewnym momencie doszliście do wniosku, że musicie być fair wobec siebie, jeżeli ta druga osoba nie jest fair wobec was. Karty też mogą pokazywać, jeżeli chodzi o obecną sytuację, że wy możecie w tym momencie gdzieś tam potrzebować też czasu dla siebie, wiecie po co? Żeby sobie poukładać jakieś tematy związane z przyszłością, albo w tym listopadzie oprócz kwestii takich emocjonalnych, tak? Będziecie planować tą swoją przyszłość, albo też karty mogą pokazywać, że gdzieś rozpoczynacie coś nowego, co może także wymagać od was skupienia. I tak jak mówię, bardzo mocno też karty pokazują potrzebę spokoju w tym miesiącu. Więc to jest bardzo ciekawe, bo tutaj karty pokazują okazję do flirtu. Ja tylko się zastanawiam, czy raz, ta osoba będzie wam odpowiadała, dwa, bo może brakować jej troszeczkę takiej charyzmy, poczucia humoru, jakiejś takiej emocjonalności, wrażliwości. Bardzo często zresztą <clears throat> panna jest też takim znakiem, który jest otwarty także na osoby, które nie są podobne do niej, tak? Też gdzieś daje szansę osobom, mężczyźnie, który może być, wiecie, bardziej taki emocjonalny, gdzieś tam, który też może mieć troszeczkę inne priorytety, który może mieć własne jakieś hobby. Też panna potrafi być bardzo elastyczna. Natomiast tutaj karty mogą pokazywać, że jeżeli chodzi o potencjalnego tutaj absztyfikanta, ja się zastanawiam, czy po prostu gdzieś ten mężczyzna nie będzie dla was taki zbyt stateczny, tak jakby mało miał w sobie finezji, był taki mało porywający. No i co istotne, karty mogą tutaj pokazywać, że to dopiero początek tej znajomości, więc no tak naprawdę od was tylko zależy, jak sobie to dalej poukładacie, co z tym dalej zrobicie i co z tą szansą na poznanie właśnie tego mężczyzny. Czy tutaj będzie po waszej stronie zainteresowanie. Chociaż karty pokazują, że jeżeli chodzi o początek, pokazują się tutaj bardzo miłe energie, takie po prostu bycia wobec siebie tak pozytywnie nastawionym, takiej też serdeczności, sympatyczności, jakiegoś takiego flirtu, takiego drobnego jakby próby zbliżenia się do siebie nawzajem. To tak mi się w paziu kielichów kojarzy też z taką pewną nieśmiałością, tak, jeżeli chodzi o poznawanie siebie. Natomiast tak jak mówię, no, ten król denaru, który wam się tutaj pokazał na przyszły miesiąc, jako potencjalnie osoba, którą możecie poznać, no on ma swoje mocne i słabe strony. I tego nie da się tutaj ukryć. Na pewno też karty no, gdzieś tam mogą dawać wątpliwość. Możecie też mieć pewne wątpliwości co do tego mężczyzny, czy jak będziecie go poznawać, Czy on naprawdę chce relacji, tak? Bo on się może taki trochę wydawać, że on ma tak poukładane to życie, tak? Bo taki jest król Pentakli, że od tej do tej jest pracy, później ma jakieś swoje hobby, później gdzieś tam jakąś jeszcze może pracę kończy, jeżeli trzeba w domu, czasem jakieś rzeczy drobne wyskakują, on też jest gotowy na to, żeby gdzieś tam, jeżeli coś mówię, ma swojego albo gdzieś jest na jakimś wyższym stanowisku, że czasem trzeba po pracy też coś jeszcze zweryfikować, podziałać, że czasem ktoś zadzwoni. No i karty mogą tutaj pokazywać, że wy możecie się zastanawiać, czy troszeczkę wiecie, czy ten mężczyzna pokazany w Królu Pentakli, on ma w ogóle czas na relacje i to też może być dla was pewnego rodzaju znak zapytania. Jeżeli chodzi natomiast o radę, <clears throat> karta rada to Rydwan. Rydwan tutaj radzi, żeby jeżeli chodzi o ten miesiąc skupić, bo to jest karta generalnie działania. Karta ta może wskazywać na to, że warto się skupić gdzieś tam na swoich rzeczach, na swoich sprawach, na swoich obowiązkach, rzeczach, które was interesują też, bo karty pokazują jakieś kwestie związane z rozwojem, planowaniem i tak dalej. Warto w tym temacie działać. To może być też zachęta do jakiegoś krótkiego może wyjazdu, żeby gdzieś tam może w innym miejscu sobie jeszcze pewne rzeczy inaczej w głowie poukładać, czyli jest to zachęta także do pewnej mobilności. Natomiast tak jak mówię, jeżeli chodzi o ten miesiąc, karty pokazują z jednej strony okazję do poznania nowej osoby, z drugiej też karty pokazują, że wy będziecie chcieli pobyć sami ze sobą. No ciekawe, to trochę takie, wiecie, przeciwstawne te energie. No ale z drugiej strony też karty nie pokazują, żebyście gdzieś też mieli jakieś takie ciśnienie na to, żeby tą osobę poznać, tak? Wbrew sobie, wbrew tej osobie, gdzieś takie zaangażowanie na wyrost, tak? Gdzieś tam wychodzenie przed szereg, bo wtedy mielibyśmy inne energie. Mielibyśmy na przykład kartę asa kielichów, albo asa buław, albo kartę siły, bo karta siły bardzo często mówi o przyciąganiu pomiędzy dwoma osobami, tak? Czy też pazia buław, który mówi gdzieś tam o takim ogniu w komunikacji. Tutaj karty pokazują pewne wyważenie, pewne brak ciśnienia przede wszystkim, tak? Na to, żeby gdzieś tam kogoś do tego swojego życia wpuścić, jeżeli tego nie poczujecie, bo to też jest bardzo istotne, czy czujecie tą iskrę, czy też nie. Czy wam ta osoba odpowiada, czy widzicie ten potencjał, czy też nie. Karty raczej pokazują, że będziecie tą osobę na razie obserwować, wyczuwać, jaka ta osoba jest, czego ta osoba w życiu swoim oczekuje. I też, moi kochani, możecie w paziu mieczy, tak jakbyście w paziu, przepraszam, kielichów, też weryfikowali pewną wrażliwość tej osoby. No to też jest ciekawe.
No ale na szczęście pokazuje się tutaj ta osoba w karcie Koła Fortuny, a nie na przykład diabła albo maga, więc to też jest pewnego rodzaju... No, trzeba na pewno będzie zweryfikować, czy ten mężczyzna, który się pokazuje wam w listopadzie, to po prostu jest ktoś dla was. Czy was po prostu sobą zainteresuje. Jeżeli chodzi o tło, tak jak wcześniej już powiedziałem, bardzo mocno karty pokazują tematy związane z odpoczynkiem, z potrzebą troszeczkę spędzenia czasu więcej ze sobą, gdzieś tam uciekanie od zgiełku, tak, od przebodźcowania. Karty też mogą pokazywać, że będziecie potrzebowali sobie przemyśleć jakieś swoje plany i już ja bym się nie zdziwił, gdybyście w związku z jakimiś swoimi planami coś zaczynali działać. Karty też mogą pokazywać, Karta Sprawiedliwości bardzo często też mówi o jakichś sprawach sądowych, urzędowych. Karty też mogą pokazywać, że możecie mieć do załatwienia jakąś ważną sprawę i ona też może w kontekście, nie wiem, czy poprzedniej relacji, czy w ogóle jakąś sprawę urzędową i ona też wam może troszeczkę zajmować tutaj czas i głowę. Jeżeli chodzi o radę, tak jak wcześniej już powiedziałem, karty pokazują, żeby się skupić na swoich zadaniach, tym co macie do zrobienia. Karty też mogą tutaj pokazywać, ta karta rada może też pokazywać, że jeżeli chodzi o ten miesiąc, warto by było no, pozwolić sobie na jakiś na przykład krótki wyjazd tylko w swoim towarzystwie albo na jakiś wypad za miasto. Generalnie jest to też, moi kochani, zachęta do pewnego rodzaju zachęta do ruchu w tym miesiącu. Tak? Więc moje kochane panny, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca, słyszymy się niedługo, pozdrawiam. MarchMan Tarot.